Witam wszystkich, z tej strony Pod Wodą TV. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób dokładnie zrobić zacier do nawożenia dwutlenkiem węgla, czyli przepis bitwy pod Grunwaldem 1410. Mianowicie 1000 mililitrów wody, około 400 gram cukru i 10 gram drożdży. Może pierwsze, co musimy zrobić, z butelki wylać stary zacier. Mam przygotowane wiaderko. Wylewamy. Tutaj stare drożdże są, w zupełności to nie przeszkadza. Jeśli ktoś chce, może sobie wymyć butelkę, ale takiej potrzeby nie ma. Następnie przez lejek wsypujemy cukier. Są, słuchajcie, wartości przybliżone. Tak jak widzicie, 400 gram cukru jest to około dwie szklanki. Tutaj wymagana aptekarska dokładność na pewno nie jest. Kolejna szklanka przesypane. Możemy wlać wodę. I na koniec nasze drożdże. Co ważne, słuchajcie, wiadomo, że im cieplejsza woda, tym wszystko lepiej się rozpuszcza, czyli i drożdże, i cukier. Ale ważne jest, żeby ta woda nie była za gorąca, dlatego że w gorącej wodzie drożdże umierają, no i nie będą nam pracować. Także letnia woda z kranu w zupełności wystarczy, żeby taki zacier zrobić. W tej chwili musimy wymieszać wszystko. Dobrze, jeśli mamy następną nakrętkę, zakręcić, wymieszać dokładnie. Następnie nakręcić, nałożyć nakrętkę do naszej instalacji. W tej chwili jedną rękę. Jest troszkę trudno, ale już to jest nałożone. Wymieszać, odstawić. I taki zacier z tych proporcji, no, słuchajcie, na około 4 tygodnie nawet wystarczy.
Także koszt naprawdę jest niewielki, jak widzicie i w poprzednich filmikach pokazywałem. Dwie plastikowe butelki są potrzebne, kawałek wężyka, zrobić jakiś reaktor wewnętrzny, czy można nawet wężyk z akwarium kostką lipową zakończyć i taki zestaw jak najbardziej się sprawdza. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!